Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym podcaście. Tak jak powiedziałam ostatnio, trzymamy się tej tematyki okołowojennej, ale ugryziemy temat tym razem od innej strony i wzięłam na tapet książkę Marcina Gawlickiego Zabytkowa architektura Gdańska w latach 1945-1951. Książka dzieli się na 8 rozdziałów i pierwszym jest taki obraz zniszczeń tej architektury właśnie tuż po wojnie. Dowiadujemy się chociażby, że były naloty bombowe od 9 marca 1945 roku i 25 marca dotknęły one niemal całe historyczne Śródmieście. Dowiadujemy się, że zabytki bardzo często traciły wieże, iglice, dachy, sklepienia. Teoretycznie mury były trwalsze. Całkowite zniszczenia w tym obszarze szacowano na 90%. To jest liczba, która bardzo często się pojawia w różnych opracowaniach. I dowiadujemy się, że konserwatorzy w tamtym czasie nieszczególnie byli zainteresowani takimi budynkami, które były dość nowe albo eklektyczne, czyli takie powiedzmy z XIX-XX wieku. I bardzo często pomijano też takie zwykłe domy. I wymienione są tutaj różne obiekty, na przykład Kościół Mariacki, Kaplica Królewska, właściwie można powiedzieć, że większość kościołów Śródmieścia. Ale chciałabym o trzech kościołach tutaj wspomnieć, bo rzeczy, których tam w kontekście właśnie zniszczeń się dowiedziałam, uważam, że są takie najistotniejsze albo najciekawsze. Dowiadujemy się, że Kościół Mariacki, i ogólnie tu warto wspomnieć, że to jest, i to może jest oczywiste, ale jest to taka świątynia, której poświęcono i w książce, i faktycznie w ramach działań konserwatorskich najwięcej po prostu uwagi. I uszkodzony był po raz pierwszy 25 marca 1945 roku, ale w kolejnych dniach spłonęła konstrukcja dachu, no i mamy właśnie opis uszkodzeń. I tak dla każdego obiektu, który jest w tej części wymieniony. Jeżeli chodzi o Kościół Świętego Józefa, to wypisałam sobie tutaj nie tylko to, że właśnie dach, strop, sklepienia padły, ale że przy tej okazji zniszczona została nie tylko posadzka, ale też krypta. I to mnie jakoś tak ruszyło, że te zniszczenia poszły tak głęboko. I jeszcze jeden obiekt, który sobie tutaj szczególnie chciałam wynotować w kontekście kościołów, to jest Kościół Bożego Ciała, gdzie dużo uszkodzeń było od wody, bo ona się dostawała przez uszkodzony dach. Więc tutaj te uszkodzenia były trochę innego rodzaju. Są też opisane zniszczenia świeckich budowli publicznych, na przykład Ratusz Głównego Miasta. I znowu to jest taki, można powiedzieć, odpowiednik Kościoła Mariackiego, czyli taki obiekt niesakralny, który jest jakby, któremu poświęcono najwięcej uwagi, który najwięcej też miejsca zajmuje w książce, jeżeli chodzi o budowle niesakralne. No i znowu to nie dziwi, biorąc pod uwagę jego rangę.
Dowiadujemy się, że został zbombardowany 18 marca, ale potem jeszcze było podpalenie, że zostały zniszczone dachy, sklepienia, stropy, że pojawiły się wyrwy w murach, nie było okien i drzwi, wnętrze zostało spalone, że został zniszczony renesansowy hełm, uszkodzony carillon, ale też ściany były niestabilne. No i dowiadujemy się, że odtworzenia wymagał posąg Zygmunta Augusta. Innym takim istotnym obiektem na pewno jest dwór Artusa, który z kolei spłonął 28 marca na skutek ostrzału artyleryjskiego, ale ocalały ściany obwodowe i fasada południowa, ta, którą kojarzymy jako tą najbardziej atrakcyjną. Natomiast uszkodzona była ta część wystroju, której nie ewakuowano jakby wcześniej, więc straty tak czy inaczej były dosyć znaczne. Wymieniona jest Zielona Brama, Złota Brama, Dwór Bractwa Świętego Jerzego, Zespół Przedbramia, Brama Wyżynna, Teatr Miejski, Ratusz Staromiejski, ale na przykład też zbrojownia i znowu ją sobie jakby tak podkreśliłam, bo dowiadujemy się, że były zawalone ściany, dachy, stropy, ale zachowały się na przykład piwnice, zachowały się posągi, przy czym wejścia były zniszczone i zagruzowane. Inną taką jakby kategorią jest też zabudowa mieszkalna, która, jak czytamy, była znacząco uszkodzona, głównie w kontekście właśnie dachów, fasad. I autor wręcz podkreśla, że wśród tych gruzów, wśród tych ruin zatracał się taki kształt, jaki miasto miało. I wymienia kilka budynków jako takich szczególnych. Jest to budynek przy Długiej 45, Sień Gdańska koło dworu Artusa, jest dom Stefensów, czyli Złota Kamienica, jest dom Uphagena, dom Angielski, dom Towarzystwa Przyrodniczego, dom Opatów Pelplińskich i dom Heweliusza. Ja go sobie wynotowałam, bo akurat postać Heweliusza mnie zawsze interesowała. I tutaj dowiadujemy się, że na przykład ostała się fasada i fragmenty ścian obwodowych, no ale właśnie też uznano, że to była na tyle znacząca postać, że jego dom też tutaj w tej książce znalazł się i, że tak powiem, w kręgu zainteresowań konserwatorów. Dowiadujemy się, jaki był też stan fortyfikacji, przy czym autor wymienia zarówno bramy wodne, jak i baszty i zauważa, że mimo tych zniszczeń akurat w tym kontekście był bardzo czytelny zarys zarówno murów, jak i reliktów po basztach. Dowiadujemy się też, że nie wszystko było jakby skutkiem działań wojennych, bo część spękań i szczelin w murach wynikała też z tego, że to było na podmokłym gruncie, a część była jakby skutkiem działań, które podjęto już po zakończeniu działań typowo wojennych. Były to podpalenia, rabunki, jakaś dewastacja, bo budynki po prostu bardzo często były opuszczone. I tak naprawdę władze, które mogłyby temu zapobiegać, one się dopiero tworzyły.
I oprócz takiego czynnika ludzkiego było też negatywne oddziaływanie warunków atmosferycznych. A jednocześnie dużym problemem było to, że pewnych rzeczy nie można było nazwać po imieniu, bo w publikacjach powojennych propaganda nie pozwalała przyznawać się do zaniedbań. I ten rozdział faktycznie traktuje sprawę bardzo szczegółowo, ale są też później inne rozdziały, które znowu skupiają się może na innych kategoriach szczegółów, ale też takie szczegóły różne przytaczają. Tymczasem jednak chciałabym powiedzieć o tym, co znajdziemy w drugim rozdziale, a nosi on tytuł Próby ochrony zasobu zabytkowego w 1945 roku i dowiadujemy się tu między innymi, jak budowano polską administrację, że brakowało osobnych środków na zabezpieczanie zabytków, to nie była jakby odrębna kategoria budżetowa, że od Wydziału Budowlanego Urzędu Wojewódzkiego i Zarządu Miasta to zadanie przejęła potem Gdańska Dyrekcja Odbudowy, w skrócie GDO. I specjalnie mówię o tym skrócie, bo chciałabym na koniec przy podsumowaniu książki się jeszcze do tych skrótów odnieść. A generalnym takim konserwatorem zabytków w tamtym czasie został Jan Zachwatowicz. I najpierw szacowano skalę zniszczeń, a dopiero potem miały być te prace zabezpieczające i odbudowa. I wymienionych jest tu jeszcze parę nazwisk. Na przykład dowiadujemy się, że profesor Jan Kilarski zajął się zbiorami muzealnymi, bibliotecznymi i dokumentami dr Marian Pelczar. Dowiadujemy się, że właśnie tymi pracami zabezpieczającymi miał kierować inżynier architekt Jan Borowski. Czyli pojawiają się jakieś nazwiska, jakieś konkretne osoby. Dowiadujemy się, które zabytki zabezpieczano w pierwszej kolejności. I tu taka ciekawostka, wśród wymienionych zabytków jest na przykład kościół Świętego Józefa i to tam się odbyło pierwsze powojenne nabożeństwo. Dokładniej nie w samym jakby, to nie jest tak, że cały kościół, tylko tam jest wymieniona jakby jedna kaplica w tym kościele. Kolejny rozdział mówi o formowaniu podstaw strategii konserwatorskiej, no i że właśnie trzeba było wybrać te obiekty przewidziane do ochrony, określić jakby jakąś hierarchię, plan działania zrobić, no ale najpierw potrzebna była inwentaryzacja i takie zadbanie, żeby w ogóle te procedury konserwacji były przestrzegane. I dużym ułatwieniem w tym zadaniu miało być to, jeżeli dla tych obiektów zostaną znalezieni jacyś użytkownicy, czyli na przykład jaka instytucja będzie w tym budynku przebywać. I jeszcze w 1945 roku zrobiono wykaz strat, gdzie było 40 obiektów i tylko 3 poza Śródmieściem. Ale generalnie jak do tych obiektów dodano jeszcze kamienice, które były w innych spisach, to razem takich obiektów było około setki. I tak jak wspomniałam, te najświeższe budynki albo eklektyczne niekoniecznie interesowały konserwatorów. Brano więc pod uwagę zarówno czas powstania budynku, jak i takie indywidualne cechy danego stylu.
Zespół, który inwentaryzował, robił też pomiary, rysunki, fotografie, tworzył pewną kartotekę. Był złożony nie tylko z ludzi, którzy już mieli wykształcenie kierunkowe, ale również ze studentów Wydziału Architektury Politechniki Gdańskiej. No i stopniowo tę kadrę po prostu rozbudowywano. Ratowano też dzieła sztuki, na przykład rzeźby, obrazy i powstawały takie składnice, gdzie można było zebrać rozproszone do tej pory zabytki ruchome. No ale strategię trzeba było weryfikować z biegiem czasu, bo pierwotnie chciano odnawiać obiekty po kolei, w całości, a okazało się, że pogoda jest jednak takim czynnikiem, który może te obiekty już nadwyrężone dodatkowo zniszczyć, więc ta strategia została właśnie w tym kierunku zmieniona. I są opisane szczegóły dla poszczególnych kościołów, budowli miejskich i również kolejne dwa rozdziały, czwarty i piąty, rozszerzają to zagadnienie, gdzie czwarty właśnie mówi o kościołach i tu chciałabym dać cytat z takiego podsumowania tego rozdziału. Projekty odbudowy kościołów i ich zabezpieczenie stały się najpilniejszym zadaniem, gdyż opóźnienia w podjęciu robót skutkowały szybko postępującymi zniszczeniami. Pod presją czasu przygotowywano dokumentacje uproszczone. Wytyczne konserwatorskie formułował profesor Jan Borowski, on też nadzorował i korygował sporządzane przez architektów rysunki, osobiście wykonywał niektóre projekty oraz kontrolował ich realizację. Obowiązywała zasada przywracania pierwotnego historycznego stanu kościołów na podstawie informacji czerpanych z dokumentów źródłowych, głównie z dostępnych planów i ikonografii. Ogrom zniszczeń nie pozwalał jeszcze na pełne odtwarzanie historycznych brył i wystroju wnętrz, starano się jednak o jak najszybsze przywracanie funkcji kultu religijnego, co poprawiało bezpieczeństwo, umożliwiając sprawniejszą kontynuację procesów inwestycyjnych. I to jest podsumowanie do tej części, nazwijmy to sakralnej, ale jeżeli chodzi o budynki świeckie, to tutaj też chciałabym dać dwa cytaty właśnie z tego podsumowania i chciałabym też podkreślić fakt, że kiedy odtwarzano ratusz Głównego Miasta, to hełm, kiedy odbudowywano, to ten hełm był takim symbolem powrotu Gdańska do życia. Tak przynajmniej to zostało w książce określone. I tu wspomniane dwa cytaty. Projekty odbudowy i adaptacji budowli miejskich uzależnione były od decyzji ich nowych właścicieli. Potrzebą chwili stało się zatem zdefiniowanie funkcji użytkowych dla opuszczonych monumentalnych gmachów miejskich oraz zachęcenie potencjalnych inwestorów do ich odbudowy i zagospodarowania. W systemie komunistycznym jednak możliwości przejęcia nieruchomości miały wyłącznie instytucje państwowe. I drugi cytat. Fasady budowli rekonstruowano na podstawie znanych źródeł historycznych, głównie sztychów z XVII i XVIII wieku oraz fotografii.
I możecie mi <laughs> wierzyć lub nie, ale te rozdziały mają po kilkadziesiąt stron i naprawdę bardzo, bardzo szczegółowo opisują kolejne budowle. I przechodząc dalej, dowiadujemy się, jakie były urbanistyczne koncepcje zagospodarowania Śródmieścia. Dowiadujemy się, że w 1945 roku na przełomie sierpnia i września odbyła się ogólnopolska konferencja historyków sztuki i tam się zebrali właśnie ludzie związani z historią sztuki i z konserwacją zabytków i zmierzyły się jakby takie dwie idee, bo alternatywnym do wybranego finalnie pomysłu był pomysł, aby Śródmieście odbudować jako nowoczesną dzielnicę mieszkaniową, ale generalnie osoby związane już z Gdańskiem bardziej i sam Zachwatowicz propagowali ideę odbudowy Gdańska w całości jako takiego miasta, które jest silnie jednak związane z polską historią i w pewien sposób dokumentuje też polską kulturę. I co ciekawe, jak ustawiono sobie, jeżeli chodzi o takie priorytety, ustawiono sobie polskie miasta, to Gdańsk znalazł się na trzecim miejscu za Warszawą i Poznaniem. Finalnie faktycznie do tej odbudowy przystąpiono, wybrano projektantów, zaczęto tworzyć plany odbudowy. I siódmy rozdział mówi nam o tych procesach realizacji programu konserwatorskiego i ponownie opisane są zabytki kolejno, zarówno budowle sakralne, jak i świeckie, które były z kolei adaptowane do nowych funkcji. Na przykład Dom Angielski jako bursa dla młodzieży, co jest o tyle ciekawe, że dzisiaj to jest akademik ASP. I równie ciekawe było dla mnie to, że na przykład budynek przy Długiej 45 już wówczas został przewidziany, tak jak tę rolę pełni do dziś, jako siedziba PTTK. I mamy tutaj trochę taki, trochę faktów, trochę opinii, <laughs> w takim kontekście, że autor wspomina, że pojawiała się krytyka, że prace posuwały się zbyt wolno, ale wynikało to z wielu rzeczy. Najpierw trzeba było zdemontować uszkodzone elementy i tak naprawdę często ta właściwa odbudowa rozpoczynała się <laughs> dopiero od 1948 roku, bo po prostu to wszystko zajmowało czas. Dodatkowo pojawiały się oczywiście niedobory finansowe, była też reglamentacja materiałów budowlanych. Jest tam wątek na przykład, że od firmy jakiejś oczekiwano, że to ona załatwi cegłę, ale firma jako taka nie miała do tego w ogóle prawa. Więc tutaj też nie każdy mógł takie materiały pozyskać, więc to bardziej instytucje niż takie firmy, nazwijmy to budowlane. I generalnie dostajemy taki opis, jakie jeszcze problemy napotkano po drodze. I wątek jest rozwinięty dalej w ostatnim rozdziale, gdzie mamy koncepcję ochrony zabytkowej architektury Gdańska wobec właśnie możliwości realizacyjnych w tych latach.
I tutaj już nie rozpisywałam sobie tych szczegółów, zwłaszcza że w tych ostatnich dwóch rozdziałach pojawiają się również kwestie budżetowe na konkretnych jakby liczbach i stwierdziłam, że jeżeli kogoś z Was to interesuje, to może po taką książkę po prostu sięgnąć. Uważam, że książka jest arcytrudna, ale bardzo potrzebna. Na zasadzie zbiera informacje, jak to w tamtym czasie przebiegało, inwentaryzuje tak, jak kiedyś inwentaryzowano, czyli dowiadujemy się właśnie, co wynikło po kolei, co było zniszczone w jakim obiekcie, jak przebiegały po kolei prace, jacy ludzie, jakie firmy były w to zaangażowane, jakie to były środki finansowe. Uważam, że super, że ktoś się podjął po prostu zebrania tego w jednym miejscu. Natomiast z takich delikatnych minusów tej książki dla mnie osobiście, co mi utrudniło trochę czytanie, było to, że niektóre właśnie na przykład instytucje były opisane skrótowo, tak jak na przykład wspomniane GDO, i dopiero na końcu książki były skróty. I ja zaczęłam, że tak powiem, tych skrótów gdzieś szukać, takiego spisu skrótów, właśnie dlatego, że nie mogłam się odnaleźć, ale co to jest za skrót? Przecież on nie jest jakiś taki popularny, że każdy człowiek by od razu wiedział. Więc pod tym kątem był to dla mnie taki delikatny minus, ale no mówię, no te skróty były jakby wymienione wszystkie z tyłu, no ale nie miałam przez to takiej ciągłości czytania. Natomiast to, co dla mnie jest ogromnym, ogromnym plusem tej książki, to to, że na koniec każdego rozdziału, a w jednym rozdziale nawet podzielono to i osobno zrobiono dla świeckich i sakralnych obiektów, to jest takie podsumowanie, które się zaczyna jakby tytułem tego rozdziału i właśnie potem mówi to wszystko, co powinniśmy zapamiętać jakby z tego rozdziału, żeby tak załapać jakby ten klimat, <laughs> nazwijmy to. I uważam, że te podsumowania były absolutnie świetnym pomysłem, żeby coś takiego zrobić. Tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że tak jak książka, tak i mój podcast wyszedł taki naszpikowany faktami, ale mam nadzieję, że jeżeli ta tematyka Was interesuje, to dotrwaliście do końca i znaleźliście potencjalnie książkę, którą moglibyście w tym temacie zgłębić. Ja zachęcam, bo fajnie, że takie książki są przeglądowe i czasami warto też po trudniejsze książki sięgnąć. Tyle ode mnie na dziś. Do usłyszenia.